Dzień dobry, klimomaniacy. Po pierwsze, bardzo dziękuję, ponieważ jest już nas 507. O, i kot. Dzisiaj to jest po prostu aleja zwierzątek tutaj. 507. Bardzo Wam za te 507 subskrypcji dziękuję. Nie spodziewałem się tego, naprawdę. Czyli nie zmieniamy formuły, dalej będzie głupkowato, czasem poważnie, czasem mniej. No to do dzieła.
Jeszcze Wam coś pokażę. Najgorsze pytanie, jakie dzisiaj padło, no dzisiaj rano w sumie, od mojego dziecka to jest tak: tato, dlaczego klima nie działa? No i słuchajcie, wtedy się gotuje, co tutaj się dzieje? Dlaczego ten S się wybija? Ponieważ ten S się wybił z tego powodu, że na nim nie jest podłączona tylko klima, tylko zapomniałem, że na tym samym kablu podłączone jeszcze jest zasilanie do pompy głębinowej. Słuchajcie, czyli w szczycie, kiedy klima bierze 3800 W, jeszcze jak dojdzie mi pompa głębinówka, to wywala mi to zabezpieczenie. Nie chcę mieć tego na jednym S-ie, a więc jak już widzicie, wywiertałem dziurę. 46 cm w tamtą stronę, jesteśmy na zewnątrz. Tutaj będzie założona dodatkowa skrzyneczka, będzie w niej zamontowany osobny S dla klimatyzacji i S, który będzie nam pokazywał zużycie energii tej klimatyzacji, żebyśmy mogli wrócić znowu do tego, co się dzieje w zużyciach energii. A więc biorę się do pracy, bo dzisiaj ma być -3 w nocy.
Dobra, już jestem po montażu, a więc z tego S-a prąd idzie sobie do tego S-a, wychodzi na zewnątrz, tutaj jeszcze muszę skończyć. No i niestety musiałem wyjść tutaj, no i już jest kabelek schowany, idzie sobie do klimatyzacji. I teraz dlaczego tak musiałem zrobić jeszcze na szybko? Ponieważ mimo tego, że mam siłę w domu, to okazało się, że najbardziej prądożerne urządzonka w domu są podpięte no, pod tą jedną fazę, tak? No i niestety sumowały się te zużycia, wywalało to zabezpieczenie. W domu mam 16, na zewnątrz mam 20, no więc wiadomo, że tą 16 od razu wyrzucało, tak? Teraz sprawa wygląda tak, że klima jest zasilana oddzielnie i tak naprawdę oświetlenie domu na zewnątrz w nocy plus klima jest na jednej fazie, a więc nie ma opcji, żeby już teraz nawet przy defrostach wywalało to zabezpieczenie. A z kablem, który tam został, który był poprzednim zasilaniem, po prostu zrobię sobie gniazdka hermetyczne na zewnątrz domu, a więc nie wyszło wcale tak źle, jak w pierwszym momencie myślałem. Więc kolejna drobna awaria klimatyzacji, nie związana z klimą, tylko tak naprawdę z podłączeniem jej do zasilania, jest za mną. Mam nadzieję, że teraz już tylko, wiecie, użytkowanie będzie takie już bezawaryjne i bezstresowe. O, może tak. Minus 3 stopnie, 7 rano.
I pięknie zamarznięty cały wymiennik. Obrócę telefon, żeby było w całości widać. Czekamy na defrosta. Jak tylko się pojawi, to zaraz to nagram. Zapomniałem dodać, że stoję przy klimie i mówię do Was normalnym głosem. A to znaczy, że jak zawsze w każdym filmiku powtarzam to samo, czyli klima nie jest wcale głośna. I nawet jak będziecie mieć sąsiada 4 metry za płotem, czyli gdzieś, no gdzieś tyle, to wasz sąsiad nie będzie miał zaraz za tym płotem domu, tylko ma jeszcze minimum 2 metry, czyli to będzie jakieś tyle. I to jest 6 metrów. I nawet jak będzie stał oparty teraz o swój dom, to ta klima jest słyszalna oczywiście, ale w żaden sposób nie przeszkadza w życiu. Ani tobie, ani sąsiadowi. A ta ściana jest drewniana, a drewno przenosi genialnie dźwięki. W betonowym, murowanym i nie wiem, keramzytowym domu nie będzie nic słychać, ale przez tą ścianę przejdzie wszystko. Zawsze będzie słychać, że tam gra telewizor. I gwarantuję wam, że nie słychać tej klimy w środku, nawet jak w środku nie gra telewizor. Czyli nie dajcie się nabijać w butelkę tym, którzy nie mają klimy, albo widzieli klimę sprzed 15 lat, albo czytali o klimie, ale palą w piecu, takim na węgiel, na butelki plastikowe. Ale wiedzą wszystko o klimie. Ona żre prąd, zbankrutujecie i ona jest głośna i wasz sąsiad nie będzie mógł nic robić w domu. No to ja myślę, że nie zbankrutujecie i nie będzie musiał wasz sąsiad nic zrobić w domu. Znaczy będzie musiał robić, ale nie z tego powodu, że macie za głośną klimę. Kurde, ja tu nagrywam film, a tu bażant. No i co? Ja zamiast o klimie to o bażancie. Czyli trzeba zmienić nazwę kanału na jakiś inny. Jesteśmy w garażu, zostawmy bażanty. Skop. Co to jest ten skop? No to szybciutko tłumaczę. Mamy grzejnik elektryczny. On pobiera z sieci 1 kWh. Powiedzmy, że jest to koszt 30 groszy i oddaje nam ciepła 1 kW warty 30 groszy. A klima robi to w magiczny sposób. I oddaje tego więcej niż pobrała. Czyli według tej magicznej naklejki w okresach zimowych, tak to trzeba odczytywać, ja to tak uważam, bo nie mamy cały rok zimno tutaj, tylko ten okres grzewczy się zmienia, tak? Raz jest ciepło na dworze i ten skop jest większy, a kiedy jest zimniej, ten skop spada, więc załóżmy, że niech to będzie powyżej 7, niech to będzie od 7 do 0, to niech będzie poniżej 0, tak? Wiadomo, że tam jeszcze coś spadnie. Więc jeżeli klima pobierze 1 kWh prądu z sieci, to odda nam 3,5 kW ciepła, czyli jesteśmy 3,5 do przodu.
A jeżeli jest na plusie, powiedzmy, nie wiem, 10, a w takich temperaturach moja klima już działała w temperaturach 14 na plusie, to wtedy ten skok jest taki wysoki, czyli za każdą kilowatogodzinę oddaje mi 5 kW energii, czyli oszczędzam i dlatego to jest ekologiczny sposób grzania. W wielkim skrócie.
Teraz taka szybka odpowiedź jeszcze na jedno pytanie. Chodzi o podstawę agregatu. Słuchajcie, u mnie one są, agregat stoi na krawężnikach tych największych, jakie są dostępne. Z tego co wiem orientacyjnie, taki krawężnik waży 80 kg 1, mam dwa, czyli mamy 160 kg. Agregat waży 70 i zależało mi na tym, żeby ta podstawa była dużo cięższa od agregatu. I on stoi na takich plastikowych nóżkach, które mają tłumić wibracje. I powiem Wam szczerze, że spełnia to swoje zadanie bardzo dobrze. Nie przenoszą się żadne wibracje, czy stoję przy nim, czy jestem w domu, to nic się po gruncie nie przenosi, a dom drewniany rewelacyjnie przenosi dźwięki, a więc to było bardzo ważne, żeby nie było tego agregatu czuć i słychać w środku, tak? No i dobra, na dzisiaj to będzie tyle. Następny filmik na pewno omówimy ustawienie jednostki wewnętrznej, na pewno wspomnę o układzie domu i chyba tyle. Aha, no i jeszcze brakuje oczywiście podlicznika, który będzie nam zliczał energię, ale czekam, aż go przywiezie kurier. Jak tylko się pojawi, to zamontuję go w tej nowej skrzynce i wtedy będziemy kontrolować zużycia przy tych temperaturach, jakie mamy teraz. A dzisiaj jest już całą dobę 2 stopnie w ciągu dnia, w nocy temperatura dochodzi do -3, a więc zaczyna robić się naprawdę fajnie. Dodam tylko, że mam cały czas ciepło w domu, temperatura średnia na parterze to jest 24 stopnie, u góry 22,5, więc nic się nie zmieniło, mimo tego, że na dworze coraz zimniej. Do usłyszonka w następnym filmie.